Christmas is coming! <laughs> No trochę szkoda, że tego vlogmasa nie ma. Jest dzisiaj ostatni dzień listopada. I tak powiem wam, chodzi za mną ten vlogmas. Ostatnio tak sobie stałem przed lustrem i wyobrażałem sobie tegoroczną czołówkę. Ale już jest decyzja podjęta, vlogmasa nie będzie, ale mimo wszystko witam was w kolejnym vlogu. Tak rzadko ostatnio nagrywam, że na pewno każdy z was, każda z was liczy, że wrócę z czymś mocnym, jak ten odcinek się pojawi, więc was dzisiaj nie zawiodę, bo jest naprawdę mocny odcinek yy, i męski, taki jaki lubię najbardziej, bo będziemy dzisiaj zmieniać opony. <laughs> Będziemy zmieniać opony, wszyscy zmieniali wcześniej, kolejki, wiecie, w tych salonach, yy, nie można zrobić terminu i niczego, a Mati sobie dzisiaj zadzwonił i opony już czekają, ja muszę kupić opony i od razu je założyć, gdyż mam letnie teraz na sobie, mój Fiacik ma letnie, a yy, musi mieć, ja nie zmieniam na zimowe, tylko sobie zmieniam na yy, te takie całoroczne, bo je miałem wcześniej, one mi się sprawdzały, więc yy, po co udziwniać, później znowu zmieniać. Więc jedziemy teraz kupić opony, założyć opony. Mam dwa miejsca, gdzie znalazłem. Najpierw jedziemy w jedno miejsce, bo tam są yy, cenowo lepsze, ale muszę zobaczyć, jakie są te opony, czy one są dobre, czy niedobre. A jeżeli nie, no to tutaj w S N mam drugie miejsce i to już są... Yy, też niby Rafał mówi, że nie takie jak trzeba, ale słuchajcie, ja nie jeżdżę Mercedesem, ja jeżdżę Fiatem, więc ja nie muszę mieć aż tak bardzo dobrych i markowych opon, tak mi się wydaje, prawda? Opony już mam załadowane, jedziemy. W ogóle świetny outfit na wymianę opon, żeby po prostu się ujebać. <laughs> Jedziemy! Witajcie, proszę Państwa, po kilkudniowej przerwie. Miałem mega dobry vibik w tym aucie i to było zaplanowane tak, że to był chyba czwartek, pierwszy był w piątek i tak z nostalgii do vlogmasów chciałem, wiecie, na pierwszego grudnia nagrać vloga. No i słuchajcie, przy tych oponach po prostu, no się skończyło to, co się mogło skończyć, czyli wszystko nie poszło po mojej myśli. W sumie wszystko poszło po mojej myśli. Spoko miejsce, tylko że po prostu facet mi dał opony zimowe. Nie wiem, czy mi się chce w ogóle o tym gadać. Nie lubię tego tematu. Dobra, skrócę to do takiej wersji po prostu do pigułki. Ja chciałem te całoroczne, żeby po prostu mieć na cały rok spokój. Chłop mi założył i dał zimowe i po prostu ja widziałem, że to są zimowe, on mi wpierał, że to nie są zimowe. Ja już w pewnym momencie nawet zgłupiałem, jak wróciłem do domu i chciałem go dzwonić na drugi dzień, przepraszać, że, że po prostu tak się zachowałem, że się z nim awanturowałem, ale później sprawdziłem w internecie jeszcze raz i dał mi zimowe, czyli miałem rację. No i to tak w skrócie, a to była, wiecie, dłuższa historia, o wiele dłuższa i... Ale nie, nie, nie mam ochoty, ja już ten temat jest wyczerpany dla mnie, ale ogólnie koniec końców, bo chciał mi wymienić na te całoroczne, tylko yy, żebym przyjechał innego dnia, ale bardzo dobrze mi się jeździ na tych zimowych, a letnie też mam na wymianę, więc stwierdziłem, że sobie zostawię te zimowe, bo przede wszystkim mam już dosyć i nie chcę tam jechać kolejny godzin spędzić, bo byłem tam chyba o godzinie szesnastej, a o dwudziestej byłem w domu, więc Nie chcę chyba kolejny raz tego przechodzić. Najważniejsze, że teraz mogę jeździć, dobrze mi się jeździ, więc tak, no ale do czego zmierzam? No i już później nie miałem ochoty nagrywać. Jeszcze niedawno nagrywałbym mimo tego, mimo złego humoru, a teraz od kiedy mam już znowu taką wolność w nagrywaniu i po prostu nagrywam, wiecie, od czasu do czasu, kiedy chcę. Nie mam już tej takiej presji w głowie, którą sobie nałożyłem. No bo tak, no bo chciałem po prostu spróbować, jak to jest żyć we vlogu i mam ten etap za sobą. Nie wiem, to kiedyś może o tym więcej porozmawiam, bo mam pewne przemyślenia, a teraz, no co, zapraszam was do dalszej części tego vloga. Jest dzisiaj trzeci, jest niedziela i bardzo chciałbym, żeby właśnie to się jeszcze dzisiaj wieczorem pojawiło. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mam jeden kalendarz adwentowy, bo przyzwyczaiłem się. Powiem że wam, że już ten grudzień to była dla mnie taka rutyna, że zbliża się vlogmas. I mam takie różne mm, nawyki, które sobie zrobiłem przez te ostatnie dwa vlogmasy i, i jeden kalendarzyk kupiłem. Taki zwykły basic, po prostu później wam pokażę. I szczerze tak zastanawiałem się y, jeszcze jak będą, czy nie kupić sobie z Ritualsa. Nie, z Ritualsa. Z czego ja zawsze kupuję te takie, wiecie, te drogie, fajne kalendarze. Mm. Dobrze mówię, Rituals? Rituals je kupuję, no bo w sumie powiem wam, że tam są zawsze takie produkty, które ja przez cały rok później sobie używam, a których normalnie bym nie kupił. I zastanawiam się sobie, czy sobie pod choinkę na Mikołaja Mati nie kupi jeszcze tego kalendarza z Ritualsa. Jestem też ciekaw, bo nie sprawdzałem, jaki jest w tym roku, więc, więc może w którymś nie vlogmasie się wybierzemy i sprawdzimy. <laughs> Jadę na trening, w sumie już jadę drugi raz na trening, bo byłem przed chwilą pod siłownią i przypomniało mi się, że nie wziąłem ręcznika, a nie lubię bez ręcznika. Co prawda też nie wypada nawet bez ręcznika ćwiczyć, ale nie wiem, mógłbym sobie tam bluzę na przykład narzucić czy coś, bo kiedyś tak robiłem, ale to później cały trening się jednak cały czas czuję niekomfortowo. Yy, nieraz ćwiczą bez ręcznika, ale no nie, no Mati nie będzie ćwiczyć, jak jest ręcznik wzięty. Yy, <laughs> dzisiaj wymyśliłem, że pojadę na tą siłownię koło mnie, ona jest trochę bliżej, a że nogi robię, tak jak już wam wcześniej mówiłem, basic, to nie potrzebuję wszystkich sprzętów, ona jest taka uboższa ta siłownia tu. Więc pojadę sobie na nią i to, co zaoszczędziłem, no to teraz nadrobiłem tym brakiem ręcznika, więc tak. Jest paskudnie zimno, ale nie ma śniegu. Mama mi wczoraj dzwoniła, pokazywała na kamerze, że Kłodzko jest piękne, białe. A tu jest tylko zimno, a biało nie jest. Jedynie asfalt jest biały od soli, bo chyba jest wysypane wszystko solą, nawet widać po szybach, że jest po prostu multum ten soli wszędzie. Więc może to kwestia soli, a nie tych nowych opon, że tak mi się dobrze jeździ. Nie wiem. Jadę ćwiczyć. Powiem wam szczerze, że mi się nie chce. Właśnie te ostatnie te dni mnie wybiły z rytmu, bo były takie trochę stresujące. Ale zaraz zacznę i wróci wena.
Trening zrobiony, w końcu zrobiłem same nogi i brzuch konkretnie, bo olewam ostatnio nogi, powiem wam. Znaczy nie olewam, ale i tak za rzadko robię, więc stwierdziłem, że zrobię tak jak trzeba, a jutro po prostu klata i, i to co jak zwykle, <laughs> już nie będę wam tego mówić, bo cały czas ćwiczę tym samym trybem, jeżeli kogoś to interesuje, nic nie zmieniałem, z tym, że dodałem więcej objętości. I teraz będzie obiad, proszę Państwa, będzie yy, schabowy z ziemniaczkami, a że teraz kaloryka podwyższona, to ziemniaczki nie będą w mikrofali ani na grillu, tylko na patelce zrobione. Simply the best. Wziąłem tą taką patelnię, której nie używam, to jest chyba jeszcze ikejowska, ale ona ma trochę więcej tej przestrzeni, więc mm, po prostu fajniej mi się te ziemniaki zrobią. Nie przepadam za tą patelnią, mam tą drugą y, z Tefala i na niej mi się o wiele lepiej smaży, ale ona jeszcze mniejsza jest. I przygotuję cały słoik ziemniaków, bo pewnie je zjem do końca dnia. Tak. Do tego będziemy potrzebować sól, koper, wszystko jak widzicie nieświeże z, z, ze słoiczków. No ale mamy jesień, więc czas przetworów. A schaboszczak będzie z grilla, bo one się fajnie robią. Ja kupuję w Lidlu, są takie gotowe. Ziemniory na patelnię, sól, koper. I smażę pod przykryciem, tak żeby były też dobrze zagrzane w środku. One dużo czasu nie potrzebują. No i proszę Państwa, niedzielny obiad gotowy. Miałem jeszcze czerwoną kapustę, więc yy, po bożemu dzisiaj obiad niedzielny. Kolka Zero i jem. Ten kalendarz Wam pokażę. Kupiłem kalendarz ze zdrapkami. Byłem odebrać paczkę u mnie w kiosku i zobaczyłem takie kalendarze i tak jak już mówię Wam, to też jest dla mnie ciężkie wyjście z, <laughs> z vloga po prostu, więc i teraz z vlogmasu, więc ja sobie to będę tak robić stopniowo. Wiecie, jak alkoholik też nie może przestać pić od razu, musi stopniowo. Chociaż alkoholik chyba powinien od razu rzucić, nie wiem. Yy, dobra, nieważne. I taki kalendarz, były różne wersje, ja sobie wziąłem tą najtańszą za dwadzieścia dwa euro. Był różny przedział cenowy, z tym, że liczyłem. I tu jest zdrapek na sumę chyba osiemnaście euro, więc nie wiem, czy to po prostu pani z kiosku sobie narzuca marżę na to, czy jest odgórnie narzucona. I don't know, ale tu jest zdrapek właśnie za osiemnaście euro. Tak mi się wydaje, że za osiemnaście raz, dwa... Dobrze, czyli jest jedenaście, dwadzieścia dwie zdrapki są po pięćdziesiąt centów i w nich można tylko piątkę wygrać. Więc jak już wygrać, to bym chciał jeszcze więcej, jak już bym miał, wiecie, wygrać. Jedna jest za pięć i jedna za dwa euro. Więc to są jakieś takie ekstra zdrapki, chyba nie ma takich po pięćdziesiąt centów normalnie, więc to są zdrapki takie stricte zrobione do, mm, Wyglądam jak troszeczkę z taką dużą kinder niespodzianką. Stricte zrobione do tego kalendarza, bo chyba nie ma normalnie w sprzedaży y, takich zdrapek. To jest oficjalnie jedyny akcent świąteczny, jaki będzie w tym roku u mnie, gdyż y, święta będą w Polsce w tym roku po Bożemu, jak należy. Chyba drugi raz powiedziałem w tym filmie po Bożemu. I drapiemy. Będziemy robić tak, że jak ja będę wiedział, że mam vloga, to będziemy robić tak, jakby był vlogmas, chociaż vlogmasu nie ma. Więc jak będzie na przykład, nie wiem, szóstego będę wrzucać vloga, to będziemy do szóstej zdrapki drapać. Dzisiaj chcę wrzucić ten film, a jest trzeci, jest niedziela, więc drapiemy trzy zdrapki. No i dobra, jak będzie pięć koła, to rzucam wszystko. Czy mi zafarbowała kapustka usta? Y. Y, jak będzie pięć koła teraz w którejś z tych zdrapek, no to rzucam wszystko i zaczynam vlogmas, trochę spóźniony. Więc trzymajcie kciuki, żeby było pięć koła. Wtedy akurat wezmę sobie ten bezpłatny urlop i będziemy ten działać. Yy, dobra, gdzie mamy numer jeden? Mm, numer jeden, where are you? Dobra, tu mam jedynkę. Czyli w jednej pingwinek, w drugim sówka. Team sówki! Yy, I trójeczka, trójeczka. Reniferki. Czy ja mam coś do zdrapania tutaj? Hmm, może być ciężko. Zrobimy to profesjonalnie, żetonem. E, najpierw idzie sówka. Wygrałem, ale nie cieszcie się, bo to nie jest pięć tysięcy. pięćdziesiąt centów. Czyli to takie zdrapki w kit będą, gdzie pewnie będzie wszędzie te pięćdziesiąt centów oddane i, i tak się będzie około dychy w plecy. W drugiej nie mamy nic. I w trzeciej też niestety nie mamy nic, więc vlogmasa nie będzie, moi drodzy. E, teraz będą takie zwykłe, proste vlogi, jeżeli coś w ogóle się będzie pojawiać. E, nie wiem, czy wam się to podoba. Ja też mam wyłączone YouTube Studio, także nie gniewajcie się, że tam nie ma serduszek ani odpowiedzi na wasze komentarze, bo ja po prostu mm, chcę znacznie mniej teraz czasu poświęcać yy, w przeciwieństwie do tego, co było, były, było ostatnie lata, gdyż czas na nowe, po prostu czas na nowe i ja też nie chcę, jak mi się pojawiają komentarze, wiecie, no to ja to wszystko biorę do siebie, ja chcę wam wszystkim odpowiedzieć i tak naprawdę ja później oprócz tego nagrywania, to jeszcze tak naprawdę głową jestem też w tym filmie za każdym komentarzem, więc y, zapraszam was do komentowania i nie gniewajcie się, że tam na razie się nic nie dzieje. Może któryś jakiś taki dzień sobie ustalę, że będę wtedy wchodzić raz w tygodniu albo raz w miesiącu i wam tam jakieś lajki dawać. <gasps> Temperatura, zagrzał się aparat, bo był na grzejniku. Y, bo to nawet tak pokazuje, że się przegrzał. No to jest jednak Sony. Y, więc tak, moi drodzy, trzymajcie się ciepło, ciao, ciao, kuskuski, widzimy się niebawem w kolejnym nievlogmasie. Pa!